Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj krótka pokazówka postępów na budowie. Troszeczkę mm, mam tutaj obsuwę. Sąsiad, który mi pomagał, rozchorował się. <laughs> Prawie mi się przewrócił. Rozchorował się w zasadzie dwukrotnie i dopiero teraz rozpoczęliśmy pracę z dachem. W zasadzie mamy już dość znaczące postępy, bo tak naprawdę mamy w zasadzie cały dach połacony został, tylko tutaj część już dzisiaj nie zdążyliśmy, bo o dziesiątej, jedenastej miałem wyjazd, dlatego, dlatego dopiero na takim etapie jesteśmy. Muszę młotek jeszcze zabrać, żeby gdzieś go nie sprzątnęło. No i co? Jutro będziemy kończyć, kończyć przybijanie łat. Myślę, że to raptem godzinka i po temacie. Tamtą drugą stronę mamy zakończoną. E, tutaj będzie wszystko, wszystko obrobione. Zobaczcie, podajnik jest wewnątrz budynku. No i teraz już jeszcze dołożę jedną drabinę, trzy kabłąki i bez problemu uda mi się wejść na górę gdzieś. Wcześniej to faktycznie, kiedy było pięć metrów tak naprawdę niżej, no był problem. Tak naprawdę kabłąki to stąd odłożę, prawdopodobnie dwa, tak żeby mógł, albo wykręcę część, żeby mógł po prostu przechodzić z tej drabiny na dach, bo tam na dole mam drzwi wejściowe. Także powolutku do przodu, tak aby przed żniwami udało się zakończyć. Zejdę na dół, tak naprawdę to Wam jeszcze pokażę. Tak naprawdę troszeczkę brak doświadczenia, popełniłem błąd. Powinna iść blacha z filcem i dwa, dwa z jednej, dwa z drugiej jakieś świetliki. No myślę, że tam w dzień dałoby na pewno więcej światła. Natomiast no, stało się jak stało. Teraz yy, nie ma tak naprawdę aż tak ciemno wewnątrz.
Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda na dole. Przy okazji możecie zobaczyć mój groch na zasadzie szóstej klasie. Zasiany został tutaj tylko i wyłącznie pod kątem zwalczenia perzu. Na tej części troszeczkę lepsze jest to pole, więcej wody. No i tu za tą graciarnią, złomem mam też groch zasiany na w zasadzie będę go mulczował prawdopodobnie jeszcze raz, albo zasieję jakąś inną roślinę, bo to będą przedplony podziemniaki, które znajdują się tutaj. Tutaj rodziców warzywa. No taką mamy po prostu działeczkę w ekologii. Nie chcę tutaj stosować oprysków, jeżeli chodzi o groch, no pod kątem ziemniaków, bo ziemniaki uprawiamy dla siebie w zasadzie w ekologii, tylko wykonywany jest gdzieś tam w razie konieczności oprysk na stonkę. No i ten groch też nie chcę pryskać, tak żeby ta ziemia odpoczęła. Skasuję, teraz mamy tam azocik, wiąże nam się z powietrza, skasujemy go. No i nie wiem, może coś stalerzuję, coś innego zasieję, zobaczymy. A tutaj cała graciarnia jeszcze z budowy. No i rzut jeszcze z tej strony, zobaczcie, kawał dachu. Tutaj mamy dziewięć i pół metra, na drugiej cztery chyba siedemdziesiąt. Także dość okazały dach, dość spory budynek, jeżeli chodzi o paszarnię. Zaraz Wam pokażę dół. No a na dole w zasadzie bez jakichś tam większych postępów. Teraz tylko przyjdzie elektryka, tynki będę chciał jeszcze pomalować przed żniwami. No i na tym w zasadzie zakończę tą inwestycję. Później jakieś bramy będę musiał zapodać co najmniej na tą stronę. Zresztą no, przyjdą oczywiście na dwie. No ale to bardzo stopniowo. Zobaczcie, bardzo, bardzo wysoki budynek, tak aby była możliwość kiprowania. No troszeczkę faktycznie był błąd z tą blachą. Mogła przyjść tutaj z filcem blacha, tak to no będzie się tutaj kurzyło, tak, troszeczkę na minus. No ale cóż zrobić, już się tego nie przeskoczy, musi zostać tak jak jest, ewentualnie wykonam z jakichś cienkich, cienkich deseczek podbitkę, półtorówki dwucentymetrowe, podbiteczkę na całym. Mm, ale to jeszcze przemyślę, czy będzie w ogóle taka konieczność. To będzie wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam Was, hej.